Cześć i czołem, jest drugiego września. Pogaduszki taki przyparty do muru będę. Dzisiaj w szklarni nic nie nagrywałem, bo prawdę mówiąc kamerki zabrałem, zapomniałem. Zacznę od tego, jeżeli słyszycie taki buczenie, taki wizg delikatny, to jest yy, zakłócenia, gimbal wysyła. No tutaj jakieś sygnały Bluetootha wysyła i po prostu kamerka to zbiera. Dlatego przykro, ja tego się nie mogę pozbyć, albo nie wiem jak po prostu, a no nie będę sprzętu wyrzucał, nie? On jednak tam troszkę kosztował grosza. Yy, co w szklarni? I w szklarni liście dzisiaj cięliśmy, takie mówię wam. A ten, już będą y, Turcy obrywać czubki w sobotę. W sobotę już będą obrywać czubki, chyba jutro zaczną też. Piątek, sobota już będą ten. To jest piątek? Nie, to jest czwartek, no. No, piątek, sobota już będzie wszystko oberwane, czyli już pomidory nie będą rosły w górę, tylko będą rosły w ogóle. Na odrosty będzie szło wszystko. <laughs> No i już tylko będzie zrywanie, tam resztki cie, liście, cięcie liści. Jeden dzień będzie wolnego dla y, niektórych pracowników naszej szklarni. A tak tutaj mam tab- tableta, troszeczkę na pytania podpowiadam, ale krótko i na temat. Tutaj y, widzę pytanie, co to w piątej minucie, słabo słychać. No to mówię, to może ten wisk taki y, właśnie z tego gimbala. Bardzo mi jest przykro, ale taki mamy klimat, panie premierze. Czy Q and A wszyscy robią youtuberzy? Nie, no ja możliwe, możliwe, że robią wszyscy. Ja tam napominałem, że ktoś y, mnie posądził, że ściągnąłem zaraz po y, Spinki Holland. On zrobił, ja zrobiłem, ale to nie tak. Ja zrobiłem troszeczkę wcześniej. Dobra, nieistotne. Mówię, że my nie, współra-, nie współrywalizujemy między sobą. Oni robią swoją robotę, ja robię swoją robotę. Yy, czy mnie nie bolą uszy od ciągłego słuchania audiobooków? Nie, nie bolą mnie. Tam już takie skorupy się zrobiły, zrogowaciałe w tych małżowinach usznych, że jak słuchawki zakładam, to prędzej słuchawki są zmęczone niż ja. Nie, nie bolą mnie. Takie mam dosyć mniejsze, nie jakieś tam wypasione, potężne, że tam wiecie, trzeba wepchać na chama, żeby cokolwiek było słychać. No, to ja już takie już specjalista jestem, specjalista jestem od, od słuchawek w celu słuchania moich książek. Teraz jest propaganda w T V PiSie, takie formozony, że głowa boli. O, ten. Nie wiem, bo nie oglądam. <laughs> Ale się spodziewam. Super kanał, tyle że wakacje nie każdy może albo chce oglądać z hotelu. Więcej wycieczek, jeśli można. Ten odcinek o twojej miejscowości super, dziękuję bardzo. Ja mówię, jak będzie tylko możliwość gdzieś wypadu, to oczywiście kamerkę zawsze ze sobą zabiorę i zawsze jakieś tam nagranie będzie stworzone.
Jakie są ceny tytoniu w Holandii? Bo papierosy są drogie, ale chyba tytoń się opłaca. Yy, powiem wam, nie wiem, bo nie palę. Gosia pali, ale jest zaopatrzona teraz w tytoń z Polski, także warto sobie, jeżeli macie możliwość, zabrać w ilościach takich, żeby wam kontrola celna, szczególnie niemiecka, gdzieś tam nie wyłapała tego, bo jednak trochę taniej wychodzi. Te, w tej chwili jakoś do góry poszło, poszły ceny, ale nie wiem. Powiem wam, nie wiem, bo mnie to nie interesuje za bardzo. No, no bo mówiłem wam, że y, spadek zasięgu moich filmików, a to chyba nie tylko moich. Tutaj ktoś napisał, że w ciągu siedmiu godzin dziewięćset wyświetleń ostatniego filmiku, który był dany. No rzeczywiście jest, jest spadek straszny, nie wiem, co się dzieje, ale to za, zawsze tak jest, że okres letni, mówię, li, czerwiec, lipiec, sierpień, fajnie, fajnie, wrzesień, idzie w dół wszystko. Siema kierowniku, nie dali ci kontraktu jeszcze, kolego? No mi kontraktu nie, nie da ten szefu, bo dlatego, że on na kontrakcie ma z takich pracowników sprzed iluś tam dwunastu lat, trzynastu lat. Ja mam kontrakt stały z Agencją Pracy Tymczasowej i nie wiem, czy też na tym źle nie wychodzę. Z tego co wiem, że to niektórzy na, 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 narzekają na bezpośredni kontrakt, niektórzy narzekają na Agencję Pracy Tymczasowej, najczęściej narzekają na Agencję Pracy, Pracy Tymczasowej. Ja nie narzekam, na razie trzymam się tego. No i trzymam się tej firmy też. Yy, może jakiś wspólny odcinek ze spinki. Yy, powiem wam, że ten, ja nie jestem za tym, żeby nagrywać yy, wspólnych części, wspólnych odcinków, zresztą byśmy musieli <laughs> gdzieś tam, ja bym musiał do nich jechać, albo oni do mnie, to jest bez sensu. Oni, mówię, każdy robi swoją robotę jako youtuber. Jeżeli byśmy na przykład, yy, oni w trójkę robią teraz, zdaje się, nie? W trójkę robią, no to mogą się tam zgrać, zrobić sobie wspólnie, zresztą robią wspólnie. No ja, ja robię tutaj tak, a nie inaczej. W tej chwili na, w tle widzicie mur mojego spacerniaka tutaj przydomowego. Najczęściej robię w szklarni, gadam sobie do liści, no czasami tam jakiś wypad. A oni robią swoje, mają tam swoje klimaty. I już, ja tam im kibicuję cały czas. Od której zaczynacie pracę? Pracę zaczynamy jeszcze od szóstej trzydzieści, a myślę, że jeszcze ten tydzień i przyszły tydzień, a już potem zejdziemy na godzinę siódmą. No ciemnawo jest, wiecie, kto ogląda moje filmy, że lampki czołówki używamy, żeby sobie przyświecić po prostu, żeby było cokolwiek widać w tych krzaczorach, bo nie mamy oświetlenia górnego, więc sobie trzeba się wspomóc czymś takim, no. Tutaj yy, o przemianach ustrojowych, nie będę, to jest długie, długie do, do czytania. Słuchajcie, yy, ja nie wnikam w, w historię tamtych czasów, bo już miałem wtedy jedenaście lat, tylko mówię, jakie były moje wyobrażenia jako łebka z tamtych czasów. I to wszystko, nie? Więcej mnie nie, więcej musiałbym czytać, słuchać i tak dalej. A mówię, nie chcę, żeby ten y, kanał był taki temat y, polityczny. Zresztą ja wie, wiecie, że ja też czasami tam na coś palnę na temat polityki, ale ogólnie staram się tego tematu unikać jak ognia.
No tutaj ja się przejęzyczyłem, w którymś filmiku mówiłem, że czterysta czterdzieści siedem euro miesięcznie zarabiam. No oczywiście nie miesięcznie, tygodniowo, to miesięcznie to by chyba mnie nie było stać, stać nawet na waciki. Tutaj super filmik, pozdrawiam oczywiście. Jak mówiłem yy, o filmikach, że będą z terenu, że fajnie, że taki dos-, dosyć spora oglądalność jak na, na ten typ filmów. Co tam z Madzią byłem i z Gosią pojechaliśmy na te, wiecie, do Mediamarktu. Marudzisz najlepsze filmy ze szklarni. No ja wiem, że najlepsze. Są dobre ze szklarni, są yy, stałe, ale trzeba też coś pozmieniać, nie? Zrobisz raport pomidorowy. Ale jaki raport? Ja tu cały czas raporty pomidorowe robię <laughs> na bieżąco, praktycznie dzień w dzień, ostatnio co dwa dni. A ja tam cię lubię słuchać w liściach, mimo że nie, że nie ze wszystkim, co mówisz, się zgadzam, ale lubię te liście, chyba mnie uspokajają. No już wiele, wiele takich opinii yy, czytałem, że te szum liści i ten mój głos tam ble, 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 monotonny i tak dalej uspokaja, czasami do stu ludzie to słuchają. No, ja się nie spodziewałem. Mm. To już, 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 już. A tu może małe podpowiedzi, to wam odczytam. Jakie filmy robić, tak? Może małe podpowiedzi co do treści na kanale. Wizyta w lokalnym McDonaldzie, wizyta w lokalnym barze z jedzeniem halal, arabskim, zakupy na lokalnym bazarze, targu ze starociami, polski sklep z bliska, czyli lokalne życie z bliska. I teraz tak, w McDonaldzie ostatnio byłem, kurde, nie wiem, kupę czasu z pięć lat temu może. To jest w Bergen op Zoom, u mnie w Hoogerheide nie ma. Lokal, no to lokalnym mówiłem, w lokalnym barze z jedzeniem halal nie mam, nie ma tutaj. W Bergen chyba jest, ale nie wiem gdzie, nie wiem gdzie. Zakupy na lokalnym bazarze. Nie ma tutaj tego. No poważnie, jak jest Pink, Pinksterdag, to w pierwszy dzień Pinksterdagu to coś takiego jest wystawiane, nie? Ale po prostu nie ma. No trzeba by było po kringlopach jeździć i coś tam można sobie znaleźć. Zresztą film, film z kringlopów już był. Z kringlopu chyba jednego już był. Pokazałem, co tam można dostać. Yy, I polski sklep z bliska. Polski sklep z bliska pokazywałem już chyba dwukrotnie. Ach, ręka mnie boli od tego gimbala. No. Pokazywałem już dwukrotnie, gdzieś tam jest, jak się dobrze pogrzebie, to tam się go znajdzie. Yy. U nas w Polsce przez tego koronawirusa głównym problemem może być bezrobocie. Jeszcze ludzie zatęsknią za szklarnią. Powiem wam, że dużo jest właśnie zapytań o robotę w Holandii. Oczywiście najczęściej można ją złapać po, w tych pracach sezonowych, szklarniowych. No tylko, że jak ludzie widzą stawkę, tę najniższą, to się przerażają tam od razu, szczególnie na Facebooku, nie od razu minki jakieś tam obrażone, zdenerwowane i tak dalej. No, no takie, takie jest na start, takie są po prostu stawki, a nie inne. W tej chwili chyba jest dziesięć dwadzieścia pięć czy dziesięć czterdzieści pięć, już nie, dziesięć dwadzieścia, kurde, nie pamiętam, nie pamiętam, naprawdę.
Masz płacę brutto, netto, jotto, temat to, to, to temat rzeka. Na, na, ściągałem ludzi, a praca jest co najwyżej dla połowy z nich. W związku z czym połowa pracuje trzy dni, a druga połowa trzy dni, mniej więcej. No ja też dalej nie czytam, nie? Wspominałem o tym, że czasami lepiej znaleźć fajną, małą agencję, która yy, zagwarantuje wam pracę na dłuższy okres czasu i na cały tydzień, tak jak wam wspominałem o tej tureckiej pracy tymczasowej. Ci Rumuni, co u nas są, oni pracują praktycznie wszyscy od poniedziałku i łącznie z sobotami, jeżeli tam chcą przyjść. Szczególnie zakerzy, ci opuszczacze, oni normalnie w sobotę przychodzą i sobie robią. Tutaj ja kiedyś wspominałem o groźbach karalnych. Tam niektórzy, no w tej chwili się uspokoiło troszkę, yy, niektórzy widzowie tam grozili mi pobiciem i tak dalej, nie, że ale jest formularz, no, ja nie przeczytam najpierw. Groźby są karalne przynajmniej w Polsce, nie wiem jak w Holandii, ale na pana miejscu bym to zgłosił do odpowiednich służb. Za pokazywanie swojej pracy nie ma prawa nikt panu grozi. No a no tak było, tam wystarczyło, że kurczę, komuś zapyskowałem, bo napisał głupotę już od razu, że na, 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 od razu ten groźba, nie? Najlepszy wajek był, jak y, dziewczyna groziła swoim facetem, że przyjedzie mnie y, reja oklepie, nie? A jeszcze chciałem wam powiedzieć, że jeden się zapytał o Johnny Bravo i wiecie, kto to był? Ten sam, ten sam gościu, kto, który stworzył y, awatara Johnny Bravo, nie? Czyli co on, co on żyje, on, on nie zaśnie. Ktoś mnie naswędzi. Dobra. Hmm. Czy ty chcesz pokazać, ja nie wyjeżdżałem, na pewno jestem szczęśliwszy, jak wjechaliście. Kurde, słuchajcie, y, ciężko mi czasami, sorry, sorry, ale taką dzisiaj suchą śluzówkę mam od tej chemii szklany, nie? Że muszę się czasami podrapać. Czasami, yy, jeżeli chodzi o komentarze, są one pisane bez znaków interpunkcyjnych. Ja nie wiem, co, nie wiem, co jest ciąg wyrazów. Nie wiem, nie mogę po prostu doszukać, to to jest sprawa dla, kurczę, kryptologa, który by mi objaśnił, o co chodzi w tym tekście. Dlatego nawet nie mogę przeczytać tego, co tu jest napisane, bo nie wiem jak. No i tutaj jest, tu widzę, że u was zarabia się średnio ze trzy cztery razy więcej niż w Polsce. Alimenty trzykrotnie niższe niż u nas. O, taka ciekawostka. No właśnie też mnie to, właśnie tutaj yy, mój widz napisał coś takiego i tak przemyślałem sobie, że tak jest rzeczywiście. Zresztą, mm, no rzeczywiście, porównaniu do moich zarobków, te y, alimenty, które zostały zasądzone przez sąd, nie to, że y, gdzieś tam ja, wiecie, się dogadałem, tylko sąd zasądził, to są stosunkowo niskie w stosunku do moich zarobków, a w porównaniu do tego, co w Polsce kiedyś płaciłem, to naprawdę są nieadekwatnie niskie. Tamte, już, tamte to były rzeźnickie, jak na tamte dochody moje w Polsce. Dzięki za twoje filmy, jesteś ok. No, nie ma problemu. Staram się.
No tutaj jeden z lepszych odcinków. Chodzi o ten y, wycieczkowy odcinek, y, trzeci od końca, zdaje się, czwarty od końca. Humor dopisał. Słuchajcie, ja no taki jestem, staram się, znaczy staram się, no o tym humorze mówiłem, no tam w tym filmiku się dużo brechtamy, ale my się, jak wyjeżdżamy, to najczęściej się brechtamy, no. Bez palenia, bez palenia zioma, no. Jest wesoło, tam jeden tylko mówiłem, że no to ile Magda zarabia, gdzie pracuje, że w, yy, w sześć miesięcy w stanie odłożyć na takie auto. Nie, nie, takich rzeczy nie będę mówił, o swoich zarobkach mogę gadać, nie będę mówił o zarobkach yy, nikogo z osób, które znam. Jak u Was wygląda sprawa z maseczkami w sklepach? Nie trzeba używać, nie trzeba nosić, ale widzę, że sporo osób już tak, znaczy nie sporo, coraz więcej osób sobie przychodzi i te maseczki ma pozakładane. I know this place, ja wiem, wiem, tutaj kolega pisał, który yy, u nas tam czasami jest, pracuje, znaczy nie czasami, co roku przyjeżdża na miesiąc czasu i kiedyś gadaliśmy z nim o tej, on, on mi jeszcze jedno, jeszcze jedną miejscówkę mówił fajną i ja właśnie przemyślę, czy tam nie podjechać któregoś dnia. Andrzeju, włącz więcej reklam. Nie, nie, ja mówiłem, że dwie, trzy reklamy maksymalnie. Muszę się przenieść troszkę z ręką, bo mnie, kurczę, naprawdę lewa już zabolała. Muszę więcej, więcej reklam nie będę dawał, bo to się mija z celem. Ja moje, czasami oglądam niektóre filmiki tam, lubię, mam takie ulubione, nie? Nawalone tego za dużo jest. Ja wiem, że to jest, y, część filmów jest w celach zarobkowych tworzona, ale to kur, mnie to wkurza, nie? To jest, wiecie, jak widzę na przykład, albo inaczej, już nie mówię o YouTube, nie? Tylko y, mam ten Polsat cyfrowy i jest taki moment, że przełączam kanały, słuchajcie, od, yy, nie wiem, szczególnie te popularno-naukowe mnie interesują. Reklama, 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 reklama. No szlak mnie trafiają, chyba co piętnaście minut wkładają reklamy w trakcie yy, jakiegoś tam materiału, który puszczają. Czy Magda mieszka razem z wami, czy oddzielnie? Sama humor, no to o humorze mówię. Madzia pracuje, pfu, mieszka u nas w chacie, ale ma swój osobny pokój. Mój ulubiony sklep, Andrzeju, Iras Lord, no ja też lubię w media połazić, tylko jak samemu jestem, bo wiecie, jak z kobietami. Kobiety akurat do tego sklepu to lubią wejść i wyjść. De facto. Dobra, na razie kończę, trochę się nagadałem. Zeszliśmy tam No, agencje zdzierają, no to muszę tutaj, nie będę czytał tak dosłownie wszystkich tych, wszystkich komentów. Co tam jeszcze mamy? Brawo za szczerość, nie ma problemu, tu chodzi o ten realny mój dochód na rękę. Moje wyliczenia. O, widać, że ujaśnia pana pracuje. Kurde, ja pierdzielę. Normalnie wiem, że ja pracuję u osoby prywatnej, która jest właścicielem szklarni. I co z tego? I co z tego? Ale to mi w ogóle nie przeszkadza. W Polsce pracowałem też, kurde, w tej nauce jazdy u kilku osób prywatnych, bo tam yy, państwowe, yy, państwowa nauka jazdy to chyba była w, yy, w Moku. W Mokach były, nie? Zdaje się. Gdzieś tam, już nie pamiętam. No, pracuję, dostaję wynagrodzenie i już. Mało tego, no i dostaję wynagrodzenie, jestem szczęśliwy. Dobra, słuchaj, kończę. A, jeszcze się, o, mam. Panie majster, dużo tych pająków na filmikach nic nie zobaczę, jak na, jak na każdym tego pełno, na każdym tego pełno, czy sporadycznie na człowieka skoczą. Nie, no te pająki nie, ska nie skaczą po twarzy i tak dalej, gdzieś tam są takie malutkie pitulki. Najbardziej wkurzają te pajęczyny czasami, nie? Se jedziesz, jedziesz i jeb na twarz, albo po nogach się smyra, nie wiadomo co się dzieje. No ale kurde, to nie, nie są jadowite. I pamiętajcie, węży w szklarni też nie ma. Dobra, kończę, trzymajcie się.